Cześć, z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód. Dzisiaj Wam pokażę pierwszą moją sesję, jakąkolwiek sesję z Toshi. To jest 7-8-letni owczarek środkowoazjatycki, więc pies taki wydawałoby się totalnie nie do treningu. Toshi jest psem mojej mamy, żyje z Kajem razem, czyli moim pierwszym sportowym psem, który spędza tutaj emeryturę. Czasem się pytacie o Kaja. Także oboje tutaj sobie żyją i teraz spróbuję pokazać Wam a propos sygnałów nagród, taką właśnie pierwszą potencjalną taką sesję, gdzie po prostu wdrażam sobie u psa jakby z jednej strony też motywację, uczę go koncentracji, ale po prostu skupiam się na tym, żeby gdzieś już te sygnały nagród się pojawiały. Sygnały nagród to jest nic innego jak taki pomost, który łączy w psiej głowie zachowanie i nagrodę, czyli ten łącznik. Dzięki temu pies wie dokładnie, za co dostaje nagrodę, ale sygnały nagród to dla mnie coś więcej niż tylko pomost, tylko wskazówka, co pies zrobił dobrze i kiedy, ale także to też taki otwieracz psa na daną nagrodę, czyli jeżeli sobie robimy jakieś ćwiczenie i ja powiem ok, co w moim słowniku jest sygnałem na jedzenie, to pies już bardziej myśli o tym jedzeniu, więc łatwiej tym jedzeniem go nagrodzić. I podobnie, jeżeli mam hasło łap na zabawkę, to po haśle łap już mam takiego nastawionego psa na zabawę i łatwiej w tą zabawę wchodzi. No to lecimy. Toshi! Uwaga! Toshi! Brawo, dawaj go! Ładnie! Toshi! O, idzie molos, idzie, uwaga, okej! Polowanko na jedzonko zawsze fajne, nie? Brawo! Staram się nie uciekać bardziej niż ona jest w stanie mnie gonić, dlatego że zrezygnowałaby. Więc na razie sobie dość... Okej. O tak, brawo, brawo, brawo! Och, trzeba powalczyć, samo do pyska nie przyjdzie. Brawo, tak, super! Brawo, dawaj go! Siad. Wtedy jej pomagam. Siad. Teraz myśli, co ma zrobić, żeby te jedzenie otrzymać. Dobrze. Trochę jej dam, dlatego że... Dobrze. Mogłaby się zniechęcić i sobie pójść. Siad. Dobrze. Troszkę jej daję w ten niewygodny dla niej sposób, żeby łatwiej ją było. Chodź. Okej. Wow! Siad.
Chciałabyś? Siad. I znowu ją wysoko ponagradzam. Chodź, okej. Wow, brawo Toszula, brawo! No super, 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 dawaj go! O! Siad. Ładnie, dobrze. I na hasło dobrze, na sygnał dobrze, to jest sygnał, że jedzenie trafia do niej. Dobrze. Dobrze. Okej. Tak, brawo, dawaj, dawaj, wow! Super, już się trochę rozkręca. Brawo, dawaj go. No świetnie. Okej, wow, brawo, tak, super, super. Ach, uważaj. Am. I trochę wahadło. Am to jest sygnał jedzenie z ziemi. Am. Dzięki temu wie, że ma tam oczekiwać tego jedzenia. Uwaga! Am. Trochę to rozkręca psa. I okej. Tak, brawo! Trochę ośmielenia, super! Spróbujemy z warowaniem. Można próbować w ten sposób. Brawo, super! I to też jest troszkę niewygodne dla psa, więc w pewnym momencie odkrywa, że lepiej się położyć. Brawo, super! Ładnie, ale pięknie. Tu jej daję wyjadać, żeby się znowu nie zniechęciła. Brawo! Ale pięknie, wow! Brawo, pies! No super! O, pięknie! Tak jakbym chciała, żeby się kłaniała. Brawo, dawaj! Te wszystkie inne brawo, dawaj, to są troszkę takie kibicujące. U niektórych psów może tego być trochę za dużo, więc wtedy oczywiście bym tego zrezygnowała, ale tutaj raczej to ją ośmiela. Brawo, super! No, brawo, brawo! Dobry pies, uwaga! I okej! Wow, ganiania trochę będzie! Daj, dawaj, dawaj! Am! Okej, spróbujemy jeszcze z leżeniem trochę z innej pozycji, z pozycji siad. Uwaga, gotowa! Uwaga, okej! Wow, dawaj go, dawaj go! Ładnie, super! Siad. Wow, brawo, dobrze! Dobrze! I teraz spróbujemy z warowaniem. O, świetnie, tu ją wtedy nagradzam. Brawo! Czyli jakby dzielę to zachowanie na drobne części. Wow, super! O, pięknie! Brawo! To jest dla niej niewygodne, więc czasem na pierwszej sesji, czasem dopiero po kilku pies odkrywa, że wygodnie jest się po prostu położyć. Wow, super, dobrze. Z obieganiem spróbujemy. Brawo, tu jest coś. Uwaga. Toshi, chodź.
Okej. Wow, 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 brawo, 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 dawaj go. Okej. Tak, super, super, brawo. Brawo, dawaj go tutaj. O, siad. Czeka. Czeka. Dobrze. Am. Am. Tak, brawo. I dzięki temu wrzucamy takie rozróżnienie między dobrze, czyli do psa, między okej, biegnę, a między am, jedzenie spadło. Uważaj, chodź. Okej. Wow, brawo, dawaj go. A spróbujemy jeszcze tutaj. Zobacz, co tu jest. To szulek. O, pięknie, okej. Dawaj go. Tak, o, wow, super. Ale dajesz, uwaga. I am. Troszkę odejdzie i pewnie znowu wróci. Chodź, dawaj tu. Zobacz, co tu mamy. Okej. No brawo. Na razie ona traktuje ten stopień jako przeszkodę. Okej. O ty, brawulek. Am. Trochę tu karmię i znowu odrzucam smaka, dzięki czemu ona wraca i zaczyna rozumieć, że tu jednak coś fajnego się dzieje. Chodź, dawaj go. Wow, dawaj go. Super, ładnie. Wow, brawo. Super, co tu mamy? Chodź. Tak, okej. Brawo. Uwaga. I będzie tam poleci. Up. Wow, nawet mamy kłusek. Czekaj, Marcelko, już za chwilę, dobra, ostatnie. Uwaga, Toshi, chodź. Super, chodź. Dawaj go, szybko dawaj. Wow. Okej, wow, piękna, dobra decyzja, super, żeby przyjść, no brawo, chodź, brawo. Okej, super. Ostatni raz do warowania. Siad. Dobrze. Dobrze. I uwaga, chodź. Tak, brawo, super. Wow, elegancko pies. Okej. Tak, pięknie. Kto tak ładnie zrobił? I uwaga, okej. Tak, brawo, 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 brawo. Am. Koniec. I to by było na tyle, jeśli chodzi o taką pierwszą sesję, gdzie głównie staram się psa zmobilizować, zmotywować, pokazać, że jest dość prosto, że małe, drobne zadania jakby prowadzą do nagrody właśnie poprzez te sygnały i dzięki temu zaczynam sobie robić takie podstawy pracy z psem. Jutro zrobię kolejną małą sesję z Toshi i zobaczymy, ile z tego <laughs> zapamiętała i na ile to będzie Na ile to pójdzie do przodu nam w tak krótkim czasie, w zasadzie dwóch sesji. Do zobaczenia, pa! Uwaga! Super! Brawo tutaj! Ładnie!